Kingpin. Bezpiecznikowe wiązanie turowe, o którego, ist-, którego istnienie anonsowaliśmy już w ostatnim magazynie N T N, tak zwanym pre-launchingu. Teraz ujrzało światło dzienne i od razu zdobyło nagrodę targów I S P O. Wiązanie, jak każde wiązanie turowe, umożliwia butom swobodny ruch do przodu, ale to nie wszystko. Tył jest w pełni bezpiecznikowy i działa tak jak każde inne normalne wiązanie narciarskie. Ale nadal to nie wszystko. Skistoper możemy złożyć bardzo łatwo, ale najpierw musimy za pomocą prostej dźwigni odsunąć tylny bezpiecznik w pozycję walk, następnie zamknąć skistoper i teraz już możemy używać, i teraz już możemy używać tego wiązania w terenie płaskim. Natomiast jeżeli będziemy podchodzili, możemy u-, użyć dwustopniowej regulacji. Oto pierwsza z nich i oto druga regulacja, drugi do drugiego kąta podejścia. Wiązanie bardzo uniwersalne, tylko minimalnie cięższe od dotychczas stosowanych powszechnie wiązań skiturowych, a dające niewspółmiernie więcej bezpieczeństwa użytkownikom. Jedna z nagród tegorocznych targów I S P O w kategorii narty. Zupełnie nowa konstrukcja desek K dwa o tak zwanym konicznym kształcie. Słownik języka polskiego mówi, że kształt koniczny to kształt stożkowaty, co widać na tych nartach. To są właśnie Pinnacle dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć pod butem. Narty szerokie w dziobie i pomału zwężające się prawie do samego końca. Oczywiście na końcu jest pewne taliowanie. Jeszcze inną ciekawostką tych nart jest bardzo, bardzo płaski, jak na firmę K dwa rocker, ale o niezwykłej długości. Rocker zaczyna się w tym miejscu, a jak Państwo widzą, narty rozchodzą się dość powoli, co spowoduje na pewno, że będą już w zakresie niewielkich kątów zakrawędziowań trzymać na, e, zachowywać kontakt krawędzi ze śniegiem. Ten koniczny, czyli stożkowaty kształt nie zos-, nie znalazł zastosowania tylko i wyłącznie w kolekcji nart freeride'owych, bo mamy trzy takie narty o kształcie stożkowatym w kolekcji nart freeride'owych, czyli Pinnacle dziewięćdziesiąt pięć, Pinnacle sto pięć i Pinnacle sto osiemnaście, sygnowane przez Setha Morrisona. Ten kształt znalazł również zastosowanie w kolekcji nart na trasy, czyli nart All Mountain. I tutaj mamy przykłady właśnie takich nart. To są narty w zupełności trasowe, oczywiście o poszerzonej geometrii pod butem, ale one również mają ten dość niezwykły jak dla K dwa kształt oraz również bardzo płaskie, ale za to długie rockery startujące już stąd. Ta nowość firmy K dwa nagrodzona przez jury I S P O złotym medalem.
siedemdziesiąt lat historii nart Elana, a na końcu tego rozwoju bardzo piękne narty z grupy Amphibio, przygotowane na przyszły rok. Te narty charakteryzują się tym, że są to pierwsze narty, o których mówi się, że mają cztery wymiary. W przedniej części, pomiędzy wiązaniami a dziobem, metalowy płaszcz, a tym samym wierzchnia powierzchnia nart jest ukształtowana w taki sposób, że jest wypukła. Powoduje to znacznie szybsze i bardziej precyzyjną i znacznie szybszą i bardziej precyzyjną inicjację wiraży. Natomiast tylna część nar-, każdej z nart jest wklęsła. Również metalowy pł-, płaszcz pod nią jest wklęsły, a to z kolei powoduje znacznie bardziej przyjemne wyjście z każdego wirażu i znacznie bardziej harmonijną jazdę. I to jest właśnie innowacja Elana, za pomocą której Elan wygrał złoty medal targów I S P O za rok dwa tysiące, na rok dwa tysiące piętnasty dwa tysiące szesnasty. Nowe, całkowicie odmłodzone narty z grupy R T M, czyli narty z grupy All Mountain do jeżdżenia w każdych warunkach. Konstruktorzy stwierdzili, nie bez przyczyny, że na takich nartach użytkownicy jeżdżą głównie w obrębie przygotowanych tras. W związku z czym zamiast pełnego rockera narty otrzymały niewielki tip and tail rocker, czyli znacznie lepiej trzymają na stokach twardych. Oprócz tego ich konstrukcja została wzięta z Viverksów. Zobaczcie Państwo, jak cienkie są te narty w tej płaszczyźnie, że szyny, na których trzymają się wiązania, które są jeszcze o dwadzieścia procent szersze niż dotychczasowe wiązania z serii, serii Wide Ride, te szyny wkomponowane są w konstrukcję nart. Jednocześnie więc te narty są razem z wiązaniami integralną częścią całego systemu. I za ten właśnie system firma voelkl, kolejna nagroda targów I S P O. Materiał twardszy od diamentu i trzysta razy mocniejszy od stali. To grafen, z angielska zwany grafinem. Grafen jest również wytwarzany w Polsce. Materiał stworzony z węgla o grubości jednego atomu węgla. pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt lat temu head zmienił narciarstwo za-, po raz pierwszy, stosując metal w konstrukcjach nart. Teraz do akcji wchodzi grafen. Jego odpowiednie zastosowanie w niektórych rejonach nart albo jako, cały, jako cała jedna warstwa zdecydowanie zmienia charakterystykę nart. I właśnie z grafenu, przy użyciu grafenu zbudowana jest linia Monster Heada, czyli nart, które przeznaczone są do jeżdżenia we wszystkich warunkach w obrębie tak zwanej całej góry, to znaczy po trasach stromych, płaskich i tak dalej, i tak dalej. Czyli prawdziwe, mocne narty All Mountain. I to jest właśnie nowość Heada na nadchodzący sezon. Kolekcja Monster składająca się z trzech par nart, które z trzech modeli nart o różnych szerokościach. Myślę, że dla naszych, e, narciarzy najbardziej odpowiednie będą te, które są czerwone.
Nie ma chyba narciarza interesującego się narciarstwem sportowym, która, którego e, nazwa Nordica Dobermann byłaby tajemnicą. Te buty są już na rynku przez bardzo wielki, długi czas. E, w tym roku wracają do nazwy G P, czyli Grand Prix, od modelu, z którego od którego pochodzą sprzed dwudziestu pięciu lat. Ale te buty, nie łudźcie się, są na wskroś nowoczesne. Te buty zbudowano w konstrukcji takiej, że ich wkład ma elementy korkowe, które można łatwo formować, które pozostają w tym samym kształcie na długi czas. Oprócz tego, to co jest największą nowością w tych butach, które zostały doprowadzone do tego, że weszły na rynek przy, po, przy pomocy Felixa Neureuthera. Felix Neureuther brał czynny udział w konstrukcji, w konstruowaniu tych butów. Te e, buty mają coś takiego jak full motion pivot, czyli osiowe zamontowanie e, śrub łączących dół buta z cholewką w taki sposób, że można minimalnie zmienić kąt, pod którym pracuje cholewka w stosunku do buta dolnego. Nie chodzi o kąt pochylenia cholewki, tylko o kąt skrętu cholewki. Właśnie w, przy, w, w konstruowaniu tego urządzenia brał czynny udział Felix Neureuther. Dodatkową rzeczą jest działająca jak piąta klamra Power Driver, czyli plastikowy power strap, który znamy już z innych butów, ale ten jest plastikowy, który dodatkowo można jeszcze formować tak, aby idealnie pasował do stopy. Nie są to buty z komórki sportowej, tylko są to sportowe buty dla każdego bardzo dobrego narciarza. I uważam, że słusznie właśnie te buty zdobyły główną nagrodę ISPO w kategorii buty.